Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Norbert Paradowski z bloga lenistwo kontrolowane kropka p l, a to jest, jak się nie mylę, już trzydziesty odcinek podcastu Szkoła Determinacji. Codziennie poświęcamy kilka minut i codziennie uczymy się tego, jak możemy wzmacniać swoją determinację. A dzisiaj będzie nawiązanie do, jak wiecie, jeżeli słuchacie podcastu, to wiecie, że uwielbiam ten temat, do jednostek specjalnych. Dlaczego? Ponieważ to są ludzie, którzy mają skuteczny mindset. Mindset, czyli sposób myślenia, sposób czucia, sposób postrzegania rzeczywistości, przekonania, hierarchię, hierarchię wartości. To wszystko składa się na mindset. I jeśli zobaczysz ludzi, którzy są skuteczni w jakiejś dziedzinie, to zawsze, zgodnie z zasadą, że ruch odbywa się od wewnątrz na zewnątrz, o tym było w poprzednim podcaście, oni zawsze mają skuteczną mentalność. Mentalność, która prowadzi do efektów. Niezależnie od tego, czy są świetni w szydełkowaniu, a zapewniam cię, że do tego potrzeba masę cierpliwości, wytrzymałości, wytrwałości, czy są świetnymi żołnierzami jednostek specjalnych. Ale dzisiaj będzie o jednostkach specjalnych, o S A S, brytyjskich jednostkach specjalnych, Who Dares Wins. I teraz dzisiaj dostaniesz kawałek wiedzy, który pochodzi z najnowszego artykułu na blogu siedem paskudnych kłamstw na temat motywacji. Wierzysz w nie na własne ryzyko, polecam zape- zapoznać się z tym artykułem i unikać tych kłamstw w twoim życiu. Bo jeśli przestaniesz w nie wierzyć, przestaniesz dążyć do tych rzeczy, a większość ludzi na świecie wierzy w te kłamstwa i dąży do tych rzeczy, jeśli ty przestaniesz to robić, to zapewniam cię, że twoja determinacja do czegokolwiek jej potrzebujesz, czy to jest mniej tłuszczu, więcej mięśni, awans w pracy, czy chcesz po prostu czytać więcej wartościowych książek, czy słuchać wartościowych podcastów, na przykład mojego, i potrzebujesz determinacji do tego, niezależnie od tego, do czego potrzebujesz determinacji, ona wzrośnie. Więc teraz przechodzimy do materiału. Artykuł Ci bardzo polecam, a dzisiaj kawałek, taki luźniejszy. Pewien człowiek, który przygotowywał się do selekcji do jednostki specjalnej S A S, a to jest szalenie trudna selekcja, większość ludzi, dziewięćdziesiąt procent odpada. Zapytał się ten człowiek jednego z aktywnych żołnierzy S A S, co trzeba zrobić, aby udało się przejść selekcję. I to jest w ogóle bardzo mądre pytanie. Zwróć uwagę na to, że on już, ten człowiek pytający, wyszedł z perspektywy odpowiedzialności, z perspektywy sprawczości, z perspektywy pod tytułem co ja muszę zrobić, czego muszę się nauczyć, co muszę mieć, jakie zasoby muszę sobie dostarczyć, aby zrealizować ten cel. Cel wybitnie trudny de facto.
I poszukał, poszukał osobę, która takie zasoby ma. Większość ludzi tego nie robi. Wychodzi z założenia, że inni mają twardą psychikę, mają większą determinację, mają talent, tak zupełnie jakby mieli rękę i nogę. A to nie tak działa. Trzeba coś zrobić. Każdy ruch od wewnątrz na zewnątrz. Polecam Ci, jeżeli nie słuchałeś, słuchać poprzedniego odcinka, koniecznie wysłuchaj. I teraz pytanie, co ten żołnierz mu odpowiedział? Jeżeli chcesz, to ci się uda. I to jest piękna odpowiedź. Jeżeli chcesz, to ci się uda. Jeżeli chcesz dostatecznie bardzo, jeśli masz wolę, to będziesz działał. Będziesz działał aż do efektu. Nawet na tak morderczym wyzwaniu, jakim jest selekcja do jednostek specjalnych. I teraz zwróć uwagę, proszę, że w takim przykładzie nie ma mowy o czymś takim jak motywacja rozumiana jako przyjemne pobudzenie prowadzące do działania, które sprawia ci przyjemność. Nie. Tam jest wykończenie psychiczne, wykończenie fizyczne, wykończenie emocjonalne, mentalne. Człowiek jest wyczerpany do granic możliwości. Ludzie mdleją, tracą przytomność, niektórzy nawet umierają. Są przypadki śmiertelne na tej konkretnej selekcji. Nie ma mowy o motywacji. Co jest? Jest naga, czysta wola działania. Takiej właśnie bym sobie życzył w moich przedsięwzięciach. Ty prawdopodobnie też, bo teraz wyobraź sobie, co by było, gdybyś miał taką właśnie wolę działania do tych rzeczy, które chcesz robić. Notabene znam człowieka, który zrzucił sporą nadwagę. I to nie jestem ja. Często mówię o tym, że ja zrzuciłem sporą nadwagę. Tym razem będzie przykład innej osoby. I ta osoba nienawidziła ćwiczeń fizycznych. Każdy trening to była emocjonalna katorga. I zwyczajnie go robił. Bez wielkiego halo, bez wielkiej spiny, po prostu robił trening. Robił to, czego nie lubił. Navy Seals z kolei mają takie powiedzenie: nie musisz tego lubić, musisz to zrobić. Działanie jest, a przynajmniej może być wyborem, niezależnym od umysłu, stanu emocjonalnego, myśli, które masz, a nawet przekonań. I z tą myślą dzisiaj ciebie zostawiam. Notabene amerykański multimiliarder, multimilioner, przepraszam, Andy Frisella zwykł mawiać: do it anyway. Zrób to pomimo, pomimo tego, jak się czujesz, pomimo tego, jak ci się nie chce, pomimo tego, jak ci się chce, pomimo tego, jakie masz myśli, pomimo tego, co się dzieje dookoła. Do it anyway. Po prostu to zrób. Zrób to, co masz zrobić, zrób to, co chcesz. I nie chodzi o to, żeby w przypływie nagłej, cudownej motywacji dzisiaj coś zrobić, ale chodzi o to, żeby te podstawowe I najważniejsze działania systematycznie powtarzać. Czego Ci życzę, zastanów się nad tym. Myślę, że to jest styl działania i nawyk, który naprawdę warto wdrożyć w życie. Ja go wdrażam, cały czas nad nim pracuję i chcę, żeby był lepszy, większy, mocniejszy, bo to procentuje, bo się przydaje. Polecam Ci artykuł na blogu. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Życzę determinacji i życia z determinacją. Trzymaj się, cześć.